Zieloni, zieloni są zieloni, a czasami w głębi serca ta zieleń się bierze wiadomo z jakiej rośliny.
Tak. Słuchajcie, ja jestem tam... Mów, słychać? Tak, słychać. Słuchajcie, jestem naprawdę zaszczycony tutaj, że zostałem dopuszczony właśnie jako jeden z niewielu polityków, jako przewodniczący Partii Zieloni. E, wiem, że nie lubicie polityków i słusznie ich nie lubicie, ale nie można się też odwracać od polityki plecami, bo polityka się od was plecami do was nie odwróci. Słuchajcie, który to już raz maszerujemy tutaj? Osiemnasty? Osiemnasty albo dziewiętnasty. I będziemy maszerować aż do skutku. No trochę się w ostatnim czasie zmieniło. Mieliśmy jakąś tą próbę legalizacji częściową, częściowo zadowalającą, częściowo nie, medycznej marihuany. To jest oczywiście wielki krok w dobrym kierunku. Słuchajcie, a dlaczego politycy nie lubią tego tematu? Wiecie, że jak ja tutaj szedłem, to mówili mi, a po co się z nimi, to narkomani jacyś, jacyś boni. Ale my w Partii Zieloni nie mamy wątpliwości. Zawsze opowiada, tak jak Andrzej mówił, opowiadaliśmy się za, de, za legalizacją, za depenalizacją. W stanowisku Rady Krajowej naszej partii sprzed dwóch lat jest zapis, każdy obywatel i obywatelka pełnoletni ma prawo do hodowania trzech roślin konopi na własny użytek. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Ja tutaj sobie... Ale słuchajcie, konopie to nie tylko rekreacja, to także medycyna, to także przemysł. To jest ekologiczny właśnie. Konopie to blisko ponad dwa tysiące różnych produktów. Bardzo często, najczęściej ekologicznych, dlatego także mi jako przewodniczącemu Partii Zieloni e, to leży na sercu. Słuchajcie, teraz sprawdzam sobie, co, czego jeszcze wam nie powiedziałem. Eee,
Każdy z nas ma czasami problemy z pamięcią krótkotrwałą, jak wiadomo. Dlatego musimy się posiłkować różnymi urządzeniami podpowiadającymi nam.
ja nie wiem, w moim wypadku to być może skleroza, ale może też to o czym innym.
Tak, co tam słychać? O, patrzcie, kogo mam. <laughs> Tak.
Słuchajcie,
Złapałem sobie Piotrka z Poznań. Siemka.
To live teraz?
Tak, live, live, live.
często politycy
Dużo prościej będzie niż ten, na nagrywać to.
trochę się boją właściwie politycy.
Ja myślę, że to jest taki mit, że zalegalizowanie gandzi to jest jakiś taki lewacki pomysł, że to jest wbrew polskim narodowym tradycjom.
Ja nie wiedziałem, że będziesz. No, ja też nie wiedziałem, ale...
To jest nie tylko nieprawda, ale to jest też hipokryzja ze strony prawicy.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Pamiętacie, w zeszłym roku był taki wypadek, jak chyba na Twitterze ktoś napisał, myśląc, że pisze na zamkniętej grupie, poskarżył się, że w telewizji na Placu Powstańców strasznie na korytarzu jedzie gandzią na tym, na Placu Środowym.
Kuba do mnie napisał, żeby wbijał. Aha. Spoko, ale nie ma jakichś Nie, nie ma, nie ma. Ciężko dotrzeć tych ludzi tutaj raczej dupkę, co? Znaczy w porównaniu z dwa tysiące dwunastym na przykład, czyli tamtymi latami, to jest mało, no.
A to nie jest, prawda, lewicowa, lewicowa telewizja, prawda.
Ale wiesz, wtedy był hajs większy. Był palikot i tak dalej.
Więc palą wszyscy, ile od lewa do prawa. Gandzia to nie jest sp- sp- sprawa polityczna, tak naprawdę.
Będziesz robił jakiegoś speecha?
Ale słuchajcie,
Nie. Nie? Nie, nie. Nie wiem, stresują mnie takie rzeczy.
następny jeszcze chwila. Jeszcze chwila.
Nie, wo- wolę gadać do swoich, tak, tutaj wiesz.
Słuchajcie, nadchodzą wybory. Wiem, że nie lubicie polityków, ale będzie cała seria ważnych wyborów. Samorządowe, potem zaraz parlament, yy, do Parlamentu Europejskiego, a zaraz potem parlamentarne, te najważniejsze, a potem jeszcze prezydenckie. Możecie się obrażać na polityków, ale nie obrażajcie się na politykę. Wybierzcie, idźcie do tych wyborów. Wybierzcie takich kandydatów, takie kandydatki, o których wiecie, że nie, że nie zawiodą waszego zaufania, którzy wreszcie wyzwolą te konopie. Wszystkiego zielonego!
Dzięki, dzięki. Słuchajcie, co do głosowania to jest tak, że albo weźmiemy ten kraj za mordę swoimi rękami, albo będą nami dalej rządzili barany i my tak samo jak te barany będziemy łazili. Ja sam osobiście głosowałem raz, głosowałem na osobę, co do której nie mam pełni zaufania, nie do końca jej ufam, głosowałem na siebie. Dostałem się do parlamentu, nie każdy, tak jak mówię, poseł to bandyta, ale niestety większość to ostrzy imprezowicze, tylko niektórzy się do tego przyznają, tak jak Piotrek, czy tak jak ja, i nie są szmatami, hipokrytami, których spotykałem na ławach poselskich, których spotykałem w hotelu poselskim. Opozycja dawniejsza, czyli dzisiejsza partia rządząca, spotykała mnie na korytarzach, naprani, naćpani, nawąchani i mówili, że oni popierają, tylko nie mogą powiedzieć i tak naprawdę to byliby za, ale są przeciw i w ogóle, i w ogóle i zapraszamy na kreskę. Jak takie łajzy mają nami rządzić, to ja domagam się kary chłosty, po prostu, w następnych wyborach. A teraz przekażę głos też bardzo ważnej osobie, bo nasze postulaty, wiadomo, możemy sobie jarać rekreacyjnie, to jest dla pełnoletnich może fajne, okej, ogólnie na pewno nie powinno być karane, ale coś, co już nam się udało częściowo wywalczyć, bo medyczna marihuana jest już niby legalna, ale znowu te barany zrobiły nas trąbę i nie można dostać tego suszu w aptekach.
A to jest poważny problem dla ludzi, którzy marihuanę traktują jako lekarstwo. I zabranianie im tego jest zwykłym bandytyzmem. I dla mnie takie osoby powinny być sądzone. Historia o tym nie zapomni, ludzie o tym nie zapomną. Tak jak osądziliśmy po latach komunę, a ludzie nie wierzyli w to, że komuna padnie, tak teraz będziemy sądzić was za wiele lat. I nie zapomnimy wam tego, co robicie pacjentom. Ilu ludzi posłaliście na cmentarz, ilu ludzi posłaliście na stryczek, ilu ludzi posłaliście do, do kryminału. Tego nie zapomnimy i na pewno was z tego rozliczymy. Legalnie czy nielegalnie. Jak trzeba będzie, to się będzie powoływało sądy kapturowe i jak za okupacji po prostu się będzie likwidowało konfidentów, bandytów i ludzi sługusów Babilonu. Zwyczajnie.
Pozdrawiam Andrzeja. Może te szorstkie słowa w końcu dotrą do mózgów, do uszu wszystkich nas ciemiężących polityków.
Do płuc na pewno dotarły. Ci co? Zwolnisz mi trochę tego kabelka? Dziękuję, dziękuję. W ogóle później podziękujemy wszystkim, którzy tutaj ofiarnie włączają się, a może podziękujmy już teraz, bo później zapomną. Podziękujmy tym wszystkim artystom, organizatorom. Kupa ludzi włącza się w ten marsz, więc zróbcie dla nich wielki hałas i dzięki ode mnie dla was za to, że przyszliście i dzięki dla nich za to, że robią. A tutaj mamy teraz koleżkę Luzak na kółkach, zapraszam na jego bloga, bo jest super postacią.
O, siemano wszystkim. Nazywam się Łukasz i jestem luzakiem na kółkach. Dlaczego luzak na kółkach? Ponieważ do życia podchodzę na luzie i żyję na wesoło. Chciałem w tym miejscu bardzo podziękować Andrzejowi za możliwość zareklamowania swojej książki. Jest to moja biografia, która niszczy doszczętnie wszelkie stereotypy związane z osobami niepełnosprawnymi. Jest to materiał na niejeden zajebisty film. I ogólnie to poruszam w niej wiele tematów tabu i to, jak sobie radzę z moją niepełnosprawnością. Kiedyś e, sam byłem świadkiem tego, jak bardzo marihuana e, miała pozytywny wpływ na mnie i na moje zdrowie. E, od dziecka choruję na rdzeniowy zanik mięśni, e, przez co również miałem bardzo słabą odporność i bardzo często chorowałem. Kiedy mieszkałem blisko Holandii, e, w Belgii, przez dwa lata miałem e, okazję zapoznać się z Marysią i powiem wam, że naprawdę w momencie, kiedy zacząłem jarać, przestałem chorować i bardzo mi to pomogło i przekonało do tego, że marihuana ma różne niezbadane właściwości lecznicze. Tak więc ogólnie chciałbym was wszystkich serdecznie namówić do tego, żebyście odwiedzili mojego e, fanpage'a na Facebooku Luzak na kółkach, bardzo łatwo mnie znajdziecie.
I tak samo na strony internetowe. No i co, chciałem jeszcze wam powiedzieć na koniec, że jesteśmy tutaj wszyscy razem po to, żeby pokazywać innym, że marihuana powinna być zalegalizowana i że ma różne właściwości lecznicze.
Cześć, Kubuś. Przywitaj. Cześć. Cześć.
Sadzić, palić, zalegalizować, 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 sadzić, palić, zalegalizować.
Chcecie coś w ogóle powiedzieć?
Dziękuję wam wszystkim.
Woo! Zróbmy wielki hałas dla Lukasa Nagłówka. Jest to jeżdżący przykład na to, że marihuana rzeczywiście może pomagać. Nie jest tylko po to, żebyśmy bawili się przy niej świetnie, ale też po to, żeby ludzie mogli poczuć się lepiej.
Tak jest, słuchajcie. Prezes powiedział trochę takich słów dość ostrych. Generalnie my tacy nie jesteśmy, że będziemy wieszać, zabijać. E, prezes troszeczkę poleciał, ale słuchajcie, tutaj, tutaj jesteśmy po to, żeby właśnie nie owijać w bawełnę. To nie jest telewizja, to nie jest Sejm, gdzie poprawność polityczna, gdzie poprawność polityczna kryje wszystkie y, pozytywne i negatywne cechy i robi tak naprawdę z ludzi plastik. Ta poprawność polityczna, y, która tam obowiązuje, tak naprawdę to jest kłamstwo. Oglądając telewizję, łażąc po tym Sejmie, słuchajcie, oni do was mówią to, co chcecie usłyszeć. Pamiętajcie, że polityka to jest kalkulacja. Tak naprawdę dziwicie się przy stołach, w domach, w rodzinie, czemu to tak w ogóle zrobili, a czemu to jest nielegalne, a czemu zakazuje, a czemu nie. Słuchajcie, słuchajcie, tak naprawdę to jest kontrola. Oni was kontrolują, wysyłają wam informacje, żebyście się zastanawiali, żebyście się kłócili między sobą, a oni kalkulują. Oni na mnie zagłosują, oni na mnie zagłosują, to poprzemy ich postulaty. Jeżeli, jeżeli nas nie będzie dużo, jeżeli nie będziemy zorganizowani, jeżeli nie będziemy napierać na polityków, nie będziemy zmieniać świata wokół siebie, to wtedy oni się nami nie zainteresują. Niestety, jeżeli będziemy głosować cały czas na tych samych ludzi, cały czas na te same komunistyczne i archaiczne mordy, to niestety będzie tak jak, tak jak będzie, bo oni żyją jeszcze w tamtych czasach. My jesteśmy ludźmi, którzy ten kraj pchają do przodu, nie oni, oni go cofają. Oni siedzą i bronią swoich stołków, I chcą zachować status quo, żeby tak było. A jeżeli wyczują, że jest nas dużo, jeżeli, jeżeli procent poparcia dla marihuany wyniesie pięćdziesiąt jeden procent w społeczeństwie, to wtedy zobaczycie przemianę polityków. Z dnia na dzień, z dnia na dzień ci politycy powiedzą, jesteśmy za.
Welcome to VoiceOver. VoiceOver sees descriptions of items on the screen and can be used to control the
Rozumiecie? Jak będzie ten pięćdziesiąt jeden procent. Dlatego edukacja społeczna i zmienianie świata wokół siebie w sposób oczywiście kulturalny i pokojowy to jest klucz do legalizacji. To jest klucz do tego, żeby społeczeństwo w końcu zaakceptowało te, takie mordy jak my, zobaczyła, że wcale nie różnimy się od społeczeństwa w żaden inny sposób poza tym, że sobie po prostu konsumujemy. My tak naprawdę się, my tak naprawdę płacimy podatki, mamy rodziny, tak? Żyjemy wśród ludzi, którzy nie palą zioła, nie konsumują go. Dogadujemy się z nimi, tak? Czym my się różnimy? Mamy ten sam kolor skóry nawet, tak? Tutaj w Polsce. Więc generalnie tak naprawdę nie ma różnic, a jesteśmy karani. Słuchajcie, maszerujemy dzisiaj po to, po to, że nas gnębią i okradają. Codziennie na salach sądowych od poniedziałku do piątku, bo w sobotę i niedzielę nie pracują sędziowie. My pracujemy w soboty i czasem w niedzielę. Natomiast codziennie od poniedziałku do piątku odbywają się na salach sądowych tragedie ludzkie. Część z was na pewno już taką tragedię przeżyła i tak naprawdę na tych salach sądowych za używanie zioła odzierają nas z godności, z resztek godności, z resztek moralności, okradają nas, nakładając grzywny, okradają nas z pieniędzy. To jest zwykła grabież. Rozumiecie? To jest zwykła grabież. My, ludzie, którzy używają, którzy działają dla, dla wolności, dla konopi, słuchajcie, musimy poświęcić całe nasze jedyne życie, musimy poświęcić całe nasze zdrowie niemalże, czas, wolność po to, żeby wytłumaczyć im, że roślina powinna rosnąć, że roślina jest od tego, żeby z niej korzystać. A oni zakazują rosnąć roślinom. To tak jakby tej, temu drzewu zakazali rosnąć. Rozumiecie? To jest debilizm, to jest absurd. Żyjemy w świecie obłudy, żyjemy w świecie kłamstwa. Rozumiecie? Dlatego musicie używać swoich mózgów, swoich głów, nie ulegać wpływom innych, nie ulegać temu, co mówią w telewizji, bo oni mówią to, co chcecie usłyszeć. Rozumiecie? My w Wolnych Konopiach łączymy, łączymy wszystkich ludzi. U nas są prawicowcy, u nas są lewicowcy, u nas są nawet łysi narodowcy i hipisi dre, dredziarze. Rozumiecie? I jakoś wspólnie jesteśmy w stanie się dogadać. Oni wszystkich skłócają.
Ty nie lubisz tego, bo jest czarny, ty tego, bo jest łysy, ty tego, bo ma dredy. A to jest tylko kolor skóry, tylko głowa, tylko pogląd. Tak naprawdę każdy z nas ma prawo do życia na tej ziemi. Jeżeli nie krzywdzi innych ludzi, nie bije, nie okrada, to ma prawo do życia tutaj. I słuchajcie, nie narzucajcie swoich poglądów innym. Żyjcie swoim życiem, dajcie żyć też innym. I wtedy będzie na tym świecie lepiej. I nie słuchajcie tych baranów tam, bo to naprawdę ciężcy goście, ciężcy oszuści, którzy są do cna zakłamani, do cna, mówię wam, do cna. Odkąd chodzę po tym Sejmie czasem, to mi się pogorszyło życie. Naprawdę, bo tam jest przedszkole. To jest przedszkole, to nie jest Sejm yy, z poważnymi ludźmi. To jest przedszkole. Co drugi yy, z was by się tam nadawał i by lepiej zrobił niż oni. Naprawdę. Także pamiętajcie, moi drodzy. Ja bardzo wam dziękuję i to wy mi dajecie i nam wszystkim motywację, żeby w ogóle przez cały rok poświęcać to, to zdrowie, tę wolność czasem. Wy też tę wolność poświęcacie. Ale pamiętajcie, angażujcie się i dawajcie nam tą motywację, żeby robić to dalej. My to robimy przeszło już osiemnaście lat. Jesteśmy użytkownikami konopi. Nas się nie traktuje poważnie niestety. O nas się mówi, ale bez nas. Podejmuje się decyzję o nas, ale nie pyta się nas o zdanie. Dopóty, dopóki nie będziemy naciskać, pytać i żądać, dopóty nam nikt nic nie da. Bo jeżeli my sobie nic nie wywalczymy, nic nie wyrwiemy, to nam nikt nic nie da. Żadna władza, bo władza jest po to, żeby nas zgnębić, żebyśmy jak niewolnicy robili, pracowali i se na szczęście być może raz w roku wyjechali na wakacje, zobaczyli słoneczko. A tak, to mamy zapieprzać na nich, a oni mają sobie siedzieć na dupie i nic nie robić i nas kłócać. Rozumiecie? Także myślcie po swojemu, pamiętajcie, myślcie po swojemu, nie ulegajcie plastikowym poglądom. Dzięki wielkie.
Słuchajcie, za piętnaście minut, za piętnaście minut stąd ruszamy. Jeszcze mamy dwóch gości. Jak już mówię, nie wszystkim politykom ufamy, nie wszystkich lubimy. Jest z nami też były poseł, który ma, ma jaja, powiem wam. To jest gościu z lewicy. I tak jak mówię, łączymy różne strony. Nie jesteśmy przypisani czy do lewicy, czy do prawicy, ale jesteśmy przypisani do w porządku ludzi. Yy, Piotrek Ikonowicz walczy, walczy o prawa pracowników, walczy o prawa lokatorów. Walczy też o nasze prawa pośrednio. Jemu też chciałem dać, tylko Piotrze prośba, żeby właśnie mówić, sprężać się szybciutko, minutka, dwie, bo zaraz ruszamy. Potem jeszcze mały wykon metrowego i potem wszyscy sprzątamy śmieci wokół siebie, które zostawiliśmy, formujemy się w zacny pochód i ruszamy z kolejnym marszem wyzwolenia konopi. W końcu nam się uda sadzić, palić, zalegalizować. Dawaj, Piotrze.
Słuchajcie, chodzę po tej naszej Warszawie i ciągle czuję, że ktoś jest strasznie wkurzony. I ktoś na kogoś trąbi, ktoś na kogoś krzyczy, ktoś komuś nie ustępuje drogi. I chcę wam powiedzieć, że jest jeden bardzo dobry sposób, żebyśmy wszyscy wyluzowali. I wy ten sposób znacie i ja ten sposób znam. Ludzie po trawie raczej agresywni nie są. Więc można powiedzieć, że gandzia łagodzi obyczaje. Podobnie jak muzyka. Natomiast chcę powiedzieć, że mamy poważniejszy problem, a to jest problem z państwem autorytarnym. Na naszych oczach Polska staje się więzieniem. Niedawno w Szczecinie jakaś grupa studentów i profesorów czciła stulecie marsza dyskusją intelektualną i filozoficzną. Wpadło tam A B W. To pojęcie to już wymyślił Orwell i to się nazywa policja myśli, tak? Zakażą nam myśleć, zakażą nam rozmawiać, ale przede wszystkim zakażą nam być sobą. Ostatnio facet z A B W powiedział, że nawet spontaniczne przejawy działalności społecznej mogą być wynikiem wrogiej agentury Putina. Strzeżcie się, bo może ta marihuana to też Putin. Natomiast chciałem wam powiedzieć, że ja, ja siedziałem w więzieniu za to, że nie godziłem się na ćmisie na brud małych dzieci i starych niedołężnych ludzi. I ja wiem, bo i w czasach komuny siedziałem ze dwa lata, co to jest siedzieć w miejscu, gdzie nie ma klamki. I uważam, że jest głębokim nieporozumieniem zamykanie ludzi pod byle pretekstem. I ja bym chciał, żebyśmy mieli te pięćdziesiąt jeden procent, ale my mamy władzę, która ludzi straszy. Straszy ich tym, co obce, straszy ich tym, co nie jest wzorcem Polaka, katolika, alkoholika. I my ten wzorzec musimy podważyć. My jesteśmy obywatelami świata, my jesteśmy Europejczykami i Polakami. I chcemy, żeby Polska była kolorowa. I taka będzie. Dziękuję i powodzenia.
Dobra.
Dobra, ej, słyszycie mnie? Jeżeli mnie słyszycie, dajcie jeden, jedynka, jedynka, jedynka. Jeżeli mnie słychać i w ogóle widać, bo coś z jakością było nie tak. Chyba nie? <laughs> Jeden, jeden. Dobra, właśnie nie mam pojęcia, ile, słuchajcie, z baterią jest, mam powerbanka. E, og- jeden, jeden, jeden. Dobra, ogólnie jest tak, jak widzieliście, no jakość nie jest rewelacyjna. E, nie mam pojęcia, jak długo to będzie trwało. E, ktoś tam się pytał, kiedy będę przemawiał, ja nie chciałem przemawiać, wiecie, <laughs> mimo że nagrywam filmy i spoko, dużo ludzi to ogląda, to jakoś nie czułem przemówień takich typowo politycznych w tym zakresie, tak przed ludźmi i tak dalej, więc takie wiecie, bo wolałem sobie ponagrywać dla was, pokazać, jak to wygląda. Ja tak naprawdę za chwilę to gdzieś tam pewnie wyłączę, żeby da <laughs> zapalenie spojówek. No chyba do lekarza będę musiał iść tu. No coś się powtarza niestety czasami. Ech. Tak, ale wracając do, do, do tematu, to za chwilę to po prostu wyłączę, żeby trochę też ręka mi odpoczęła i żeby tam coś, ale może w trakcie marszu e, gdzieś tam jeszcze sobie włączymy. E, no ale w ogóle no krople pomagają. E, Artur pisze, żebym nie wyłączał, ale niestety jak wyłączę, to będzie, będzie, no nie będę miał kontroli nad tym żadnej, a w ten <laughs> sposób ludzie się na mnie gapią. <laughs> Siemka. No. E, dobra. To w tym momencie idę jeszcze trochę z ludźmi pogadać. W ogóle mega miło było, wiecie co? Od samego początku wpadłem na... Tak naprawdę podchodziło kilkanaście osób chyba, zrobić sobie zdjęcia dosłownie przez pół godziny. E, fajne rozmowy, więc w ogóle mega fajnie, szczególnie, że część z tych osób, jak mi mówiła, no przyjechała też trochę po moim filmie, więc bardzo się cieszę, cieszę się. Nie wiem, ile jest osób na marszu. Wydaje mi się, że jak dopiero jak wyjdziemy stąd, jak to rzuci się na ulicę, będzie dużo lepiej widać, bo teraz ludzie są za drzewami też, nie do końca wiadomo, gdzie kto stoi, jak to wszystko wygląda. Myślę, że w trakcie marszu fajnie będzie można włączyć to wszystko. E, gdzieś tam może się uda zagadać z jakimiś ludźmi. Wtedy może być tak, że może być nie słychać, bo może być jakaś muzyka, coś takiego, ale no zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Dobra, to chodźcie jeszcze chwilę. <laughs> Nie widziałem P T P L, nie wiem, czy są tutaj nawet, więc zobaczymy tak naprawdę, jak to będzie za chwilę wyglądać. Dobra. A właśnie, no to... Ech. Dobra. To chodźcie jeszcze, zobaczycie, ile jest ludzi. I ja to za chwilę wyłączam, żeby było.
Przygotujemy wybraliśmy jednego lidera. Dlatego teraz zapraszamy na scenę, aby przekazał Wam swoją miłość do Mary Jane. Wielkie brawa, gorące!
Tak jest! Przed wami Filip, słuchajcie, będzie to szybki ganja tune, za chwilę organizujemy się i maszerujemy. Pamiętajcie cały czas o bezpieczeństwie, o swoich sąsiadach, uwolnić zatrzymanych, palajcie marihuanę, ganja medyczna jest legalna od listopada, więc dajcie ją do aptek. Jesteście tu! O! Kiedy? Teraz! Kiedy? Kiedy? Teraz! Kiedy? Teraz! Sadzić, palić! Legalizować! Sadzić, palić! Legalizować! Sadzić, palić! Legalizować! Sadzić, palić! Legalizować! Leci C D!